Tak jak widać, no dłubię tutaj w linoleum. Na razie wydubuję ten cały projekt. Najpierw musiałem go zaprojektować ręcznie, a potem go przeniosłem na samą po prostu tutaj gumę. Jest kilka sposobów na to. Ja tutaj akurat wykorzystałem sposób z, z kserowaniem. Tylko to działa tylko wtedy, kiedy jest drukarka laserowa, nie może być atramentowa. Potem za pomocą rozpuszczalnika tak ładnie się to przenosi i się trzyma potem gumy. A inny sposób, trochę bardziej żmudny, jest po prostu przenoszenie za pomocą zwykłej kalki. Grafika ta jest inspirowana właśnie tymi dywanami dwuosnowowymi. Będzie to w sumie będzie to grafika, co będzie widniała na torbach na kiermaszu świątecznym. No i tak w sumie sam proces dłubania jest najbardziej żmudny, jest najbardziej taką nudną tą częścią, ale to właściwie bardziej taką dłużącą się, w zależności od tego, jak skomplikowany jest projekt. A kiedy już wszystko będzie wydłubane, to wtedy będziemy właśnie nakładać farbę za pomocą, farbę drukarską za pomocą wałków i potem odbijać na prasie. Można też odbijać ręcznie na tak zwaną łyżeczkę, ale prasą, jeżeli chodzi o takie odbijanie na torby czy właśnie inne rzeczy, jest po prostu to szybsze i łatwiejsze. Sobie dobrze to rozrabiam na wałku, żeby nie było ani za grubo, ani za cienko. Biorę linoleum i zaczynam równomiernie to rozkładać.
Wszystko, co to właśnie co wyciąłem, to będzie na biało, a wszystko, co jest nieruszone, to będzie właśnie na kolor. Ten pierwszy właśnie, ten brązowy będzie taki nijaki, bo to żeby sprawdzić, jak to się odbije wszystko. Tym pierwszym zawsze ewentualne poprawki potem jeszcze można wprowadzać, jak coś jest na przykład źle dodłubane, czy jakiś fragment nieładnie wygląda. Minus jest taki, że jak to co się wytnie, to nie można już tego usunąć, więc jeżeli trzeba było i zupełnie coś zmienić, to niestety nowe linoleum trzeba brać. Teraz staram się nałożyć właśnie linoleum na tą część, na której ma być odbijane. Tylko jest to dość stresujące, bo musi to być, jak zostanie przyłożone, to już nie można tego poprawić, bo już farba zaczyna z tego schodzić, więc trzeba no, trochę taki skok wiary zrobić. I pierwsza torba pałacowa odbita.